Przypomnę Tobie, jak się rysuje podstawowe funkcje. Zacznijmy od funkcji liniowej. Podpunkt A. Y równa się 2x odjąć 1. Aby narysować wykres jakiejkolwiek funkcji, zawsze robimy tabelę. Tabela ma wyglądać w sposób następujący. U góry jest argument, czyli x, na dole wartość y albo f od x możesz pisać. Dla funkcji liniowej, aby ją narysować, wystarczy wybrać dowolne dwa argumenty. Wybieram trzy, abyśmy byli pewni tego, że wartości tych wybranych argumentów zostały przez nas prawidłowo obliczone. Ponieważ jeżeli mamy trzy punkty i jeden z tych punktów wyskoczy nam z linii, to znaczy, że popełniliśmy błąd przy obliczeniu wartości albo źle zaznaczyliśmy współrzędne punktu. Wybieraj sobie argumenty tak, aby było Tobie łatwo policzyć wartość oraz abyśmy się w układzie współrzędnych zmieścili. Ja wybiorę minus 1, 0 oraz 1. Podstawiam do wzoru. Jeżeli do wzoru za x wstawisz minus 1, to otrzymasz 2 razy minus 1 i odjąć 1. Kolejność wykonywania działań, przypominam Tobie, w tym przypadku najpierw trzeba pomnożyć 2 razy minus 1 to minus 2. No i potem jeszcze minus 1 przepisz. I teraz możesz wykonać to działanie. Minus 2 odjąć 1 to minus 3. I ten wynik minus 3 wstawiamy do tabelki. Jak wstawię 0 za x, to może rozpisywać nie będę. Wyzerujesz 2 razy 0, to jest 0 i zostaje minus 1. I jak wstawisz jedynkę za x, 2 razy 1 i odjąć 1. 2 razy 1 to jest 2. 2 odjąć 1 dostajemy wartość równą 1. Teraz te trzy punkty. Tak patrzymy w tabelce na punkty. To są te trzy punkty. Współrzędna x, współrzędna y. Umieszczamy w układzie współrzędnych. X minus 1 szukamy na osi x minus 1 i wartość tego argumentu to minus 3. Przesuwasz się w dół o 3 jednostki. Zaznaczamy pierwszy punkt. Drugi punkt. 0 na x i minus 1 na y, czyli przesuwasz się w dół o 1.
Oraz trzeci punkt 1 na x i 1 na y, czyli w górę o 1 się przesuwamy. Otrzymaliśmy 3 punkty. Teraz rysujemy wykres. Pamiętaj, że jak rysujesz wykres funkcji liniowej, to wykresem jest prosta. Ona ma być narysowana w taki sposób, aby sięgała po całym układzie współrzędnych. Nie łączymy tylko punktów. Podpunkt B. Y równa się minus 3. To jest funkcja stała. Jak chcemy zrobić dla niej tabelę, wybierając trzy argumenty, to popatrz, że tutaj nie ma we wzorze x, czyli nie ma co podstawiać. Ten wzór mówi, że dla dowolnego x wartość, czyli y, jest równy minus 3, czyli wystarczy wpisać zawsze w wartościach minus 3. Tutaj dla tej funkcji nawet tabelki nie trzeba by było robić. Umieszczam punkty w układzie. Rysujemy wykres. Wykresem funkcji jest prosta, równoległa do osi x, czyli funkcja jest stała. W podpunkcie A funkcja jest rosnąca. Podpunkt C. W podpunkcie C mamy wzór, w którym znajduje się przy x współczynnik liczbowy ułamkowy. Więc tutaj, abyśmy nie mieli ułamków w wartościach, tak dobiorę argumenty, aby w wartościach były liczby całkowite, będzie łatwiej umieścić punkty w układzie. Przeliczam. Podstawiam za x minus 3. Minus 1 trzecia razy minus 3. 3 pierwsze napisz, będzie łatwiej w obliczeniu. 3 całe to 3 pierwsze i plus 2. Najpierw mnożenie, trójki się skrócą. Z tego mnożenia wychodzą, zobacz, 1 pierwsza razy 1 pierwsza, 2 minusy dają plus, czyli wyjdzie nam z tego mnożenia 1 cała i dodać do tego 2, w wyniku otrzymujemy 3. Jak wstawię 0, to nie będę przeliczać, minus 1 trzecia razy 0 to 0 i plus 2, czyli wartość to 2. I jeszcze trójkę wstawimy za x, minus 1 trzecia razy 3, czyli 3 pierwsze i plus 2. Sytuacja podobna, trójeczki się skrócą, ale z tego mnożenia tu jest 1 minus. Przy mnożeniu, jak jest 1 minus czy dzieleniu, to wynik będzie tego iloczynu w naszym przypadku na minusie, będzie minus 1 i jeszcze dodać 2, w wyniku otrzymujemy 1. Umieszczam punkty w układzie. Rysujemy wykres. W podpunkcie C mamy funkcję malejącą.
Funkcja kwadratowa. Aby narysować wykres funkcji kwadratowej, robimy tabelę, ale w tym przypadku do tabelki trzeba wybrać więcej argumentów. Argumenty możemy wybierać dowolne, ale żeby kształt wykresu funkcji kwadratowej zobaczyć, to wybierz argumenty ujemne, 0 oraz dodatnie. Ja wezmę minus 2, minus 1, 0, 1 oraz 2. Przeliczamy. Minus 2 do kwadratu, wzór jest dosyć łatwy, więc będę liczyć w pamięci. Minus 2 do kwadratu to 4. Pamiętaj, minus też podnosimy do kwadratu. Parzysty wykładnik likwiduje minusa. Minus 1 do kwadratu to 1, 0 do kwadratu to 0, 1 do kwadratu 1, 2 do kwadratu to 4. Umieszczamy punkty w układzie współrzędnych. Minus 2 i 4 w górę, minus 1, 1, 0, 0, 1, 1 oraz 2, 4. I oczywiście takich punktów moglibyśmy w nieskończoność wybierać. Kształt to nie jest litera V, wykresem jest tak zwana parabola. Pamiętaj, jak rysujesz wykres, ciągnij ten wykres, tu w tym przypadku w górę, tak daleko jak sięga układ współrzędnych. Podpunkt B. Rysuję tabelę. Żeby nie było ułamków, wybiorę argumenty minus 4, czyli takie liczby, które dzielą się przez 2, minus 2, 0, 2 oraz 4. Obliczam wartości. Dla pierwszego argumentu podstawiam minus 4 za x. Najpierw potęgujemy minus 4 do kwadratu, pamiętaj, minus też się podnosi do kwadratu, czyli minus zniknie, 4 do kwadratu to jest 16. Pisząc 16 łatwiej będzie nam zapisać 16 pierwszych. Dwójkę z szesnastką skrócimy i wychodzi z tego skrócenia po wymnożeniu minus, nie zapominaj o minusie. 1 razy 8 to 8, mianownik 1 razy 1, 8 przez 1 to 8. Minus oczywiście przypisany w wyniku wartość minus 8. Podstawiam minus dwójkę. Minus 1 druga razy minus 2 do kwadratu otrzymujemy minus 1 druga przepisana razy minus 2 do kwadratu, minus zniknie, 2 do kwadratu to 4, zapiszę od razu 4 pierwsze.
Dwójka z czwórką przez 2 podzielone i z tego działania wychodzi minus 2 całe. Dla zera nie będę rozpisywać, wyjdzie 0. Dla dwójki już nie muszę rozpisywać, bo działanie bez minusa po prostu tutaj w obliczeniu dla argumentu minus 2 wartość otrzymamy taką samą i dla czwórki dostaniemy wartość taką samą co dla minus czwórki, więc też nie będę rozpisywać. I umieszczam punkty w układzie współrzędnych. Punkty umieszczone, rysuję parabolę i jakbyśmy chcieli podsumować funkcję kwadratową, to w podpunkcie A funkcja kwadratowa ma ramiona, to są ramiona do góry skierowane, ponieważ współczynnik przy x kwadrat stojący, współczynnik liczbowy, to jest 1, bo jedynki się nie pisze, na plusie jest ten współczynnik, czyli taka do zapamiętania informacja z funkcji kwadratowej, że jeżeli ten współczynnik stojący przy x kwadrat nazywany literką a jest większy od zera, to ramiona są skierowane w górę. A w podpunkcie b funkcja kwadratowa miała ten współczynnik a ujemny, mniejszy od zera, zobacz, tam była minus 1 druga, czyli ramiona są skierowane w dół. Tu jeszcze można zauważyć, że obydwie funkcje mają tak zwany wierzchołek w tym samym miejscu, jest to punkt 0, 0.